Dzień dobry, witam was na moim kanale, czyli oczywiście poradniki do Subnautiki. To jest odcinek informacyjny, więc trochę sobie pomówimy, żebyście wiedzieli więcej o mnie i o moim kanale. Na początku omówimy temat, kiedy odcinki będą się pojawiać. Zależy w jakie dni. Już wam mówię. Znaczy, no czasem mogą być wyjątki, że nie nagram, ale to raczej rzadko. Więc zacznijmy od poniedziałku. Poniedziałek odcinek będzie około szesnastej, siedemnastej, gdzieś w okolicach tych godzin. We wtorek odcinek będzie o jakoś piętnastej, szesnastej, coś takiego. W środę odcinek będzie o czternastej, piętnastej, jakoś tak. W czwartek również o czternastej, piętnastej. W piątek będzie też czternasta, piętnasta, tak jakoś. W sobotę postaram się siódma, ósma. I w niedzielę tak samo postaram się siódma, ósma. A jak to wyjdzie z tą sobotą i niedzielą, to jeszcze nie wiem. Ale na pewno jakoś postaram się. No. Będę wykonywał, będę tutaj poradniki nagrywał tak, jak wy chcecie, zarówno jak i do Subnautiki jedynki, tak do Below Zero również. Obie te części przeszłem, w sumie jedynkę pięć razy, dwójkę dwa. No i jestem gotowy. A jakby ktoś nie napisał żadnego komentarza, to po prostu nagram swój pomysł, no i wiecie. Tak jakoś takie najważniejsze rzeczy będę starał się pokazywać, a nie kurde, jak dopłynąć do Voida. No proste, jak dopłynąć do Voida. Płyniecie w tamtą stronę, zakręcacie w prawo, gdzieś tam i ciągle w dół, w dół, w dół, w dół. No proste. Tak, mogę dodać do tego poradnik, jak dopłynąć do Voida. No ale dobra. Ja mam nadzieję, tak jak mówiłem, że miło mnie przyjmiecie. A jakby ktoś się pytał, mam trzynaście lat. Ja mam nadzieję, że miło mnie przyjmiecie. No i co? Czekam na wasze tutaj propozycje. A jak nie, to sam coś będę nagrywał i po prostu. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że miło mnie przyjmiecie. Czasem lubię się powtarzać, niestety. No i co? Do zobaczenia pod wodą.